Patryk Kalski był wykładowcą. Pożegnała go społeczność akademicka. drugiego stycznia bieżącego roku media poinformowały o śmierci Patryka Kalskiego plus czterdzieści trzy litry. Mężczyzna był ekspartnerem Doroty Gardias czterdzieści trzy litry, a także trenerem koszykówki, instruktorem na strzelnicy oraz wykładowcą akademickim. Teraz w mediach społecznościowych pojawiło się poruszające pożegnanie zmarłego Patryka Kalskiego przez społeczność Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Patryk Kalski nie żyje, powiadomił Dziennik Bałtycki drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mężczyzna w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwunastego związany był z Dorotą Gardias. Miał on zacięcie do sportu, był pasjonatem i trenerem koszykówki, a także instruktorem strzelectwa, prowadził również własną strzelnicę w Kolibkach. Mężczyzna ukończył Akademię Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Patryk Kalski był także biznesmenem. Jego firma nagłośnieniowo-oświetleniowa Akart Studio zajmowała się nagłaśnianiem imprez, między innymi w Zatoce Sztuki. Patryk Kalski był wykładowcą. Pożegnała go Akademia Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Jak podaje portal salon dwa cztery kropka p l, ekspartner Doroty Gardias pracował jako nauczyciel w mundurowej szkole średniej Spartakus. Miał on marzyć o zostaniu oficerem Wojska Polskiego. Kalski był również założycielem strzelnicy w gdyńskich Kolibkach, trenerem klasy drugiej w koszykówce, instruktorem strzelectwa sportowego oraz wykładowcą akademickim na Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Na oficjalnych profilach uczelni na Facebooku i Instagramie pojawiły się takie same posty, w których rektor, senat i społeczność akademicka pożegnali swojego pracownika. Z głębokim smutkiem i żalem zawiadamiamy, że w dniu pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odszedł od nas Patryk Kalski. O uroczystościach pogrzebowych zawiadomimy wkrótce. Rodzinie i bliskim składamy wyrazy głębokiego współczucia, czytamy. W komentarzach zaroiło się od kondolencji oraz wiadomości od znajomych, studentów i uczniów Patryka Kalskiego. Myślę, że wiele zrobił dla rozwoju strzelectwa wśród młodzieży. Szacunek za ten jego wkład.
Zasługujesz na medal za to, co wniosłeś i dałeś młodym ludziom. Pan Patryk był dla nas, studentów, kimś więcej niż wykładowca. Wszyscy jesteśmy zszokowani i pogrążeni w smutku. Bardzo smutna wiadomość, wspaniały wykładowca, pisali.